Od momentu, kiedy informacja o spotkaniu Orbana z Putinem dotarła do moich uszu, miliony serc na całym świecie zamarły. Wczoraj odbyło się, szanowni państwo, spotkanie w Moskwie. Dzisiaj mamy 6 lipca 2024 roku. Czyżby była szansa na pokój? Czy możliwe jest, aby wreszcie znaleźć wspólne rozwiązanie dla problemów, które dzielą nas od lat? Szanowni Państwo, wczoraj Orban i Putin rozmawiali w Moskwie, a w poniedziałek ciąg dalszy tych rozmów. Orban twierdzi, że jego celem jest otwarcie kanałów bezpośredniej komunikacji i rozpoczęcie dialogu o najkrótszej drodze do pokoju. Misja wykonana, tak napisał na Twitterze, ale też powiedział, że to dopiero początek. Kochani, ode mnie. Najważniejsze jest kontynuowanie wysiłków do tego, aby pokój stał się rzeczywistością, a nie jedynie marzeniem. Musimy być gotowi do trudnych rozmów, do ustępstw, do kompromisów, ale również do działania z determinacją i wiarą w pozytywny wynik. Czasami wydaje się, że świat stoi na krawędzi chaosu i konfliktu, ale to nie znaczy, że nie ma nadziei. Mamy w sobie siłę i zdolność do zmiany w tworzeniu lepszej przyszłości dla nas wszystkich. Wystarczy tylko, żeby każdy z nas postawił pokój jako swój priorytet i działał w imię tego pokoju. Dlatego apeluję do wszystkich, nie traćmy nadziei, nie poddawajmy się, nawet w obliczu trudności i przeciwności losu. Każdy z nas może wnieść swój wkład w budowanie pokoju. I to jest nasza wspólna odpowiedzialność, nasza wspólna szansa na lepsze jutro. Ciąg dalszy rozmów nastąpi w poniedziałek. Apeluję do pana Sikorskiego, do pana Kowala i do pana Donalda Tuska, aby rozpocząć dialog.